Dziękuję bardzo, panie marszałku, Wysoka Izbo, panie ministrze. Padło tutaj dużo pytań, na które odpowiedział właściwie pan minister. Ja chciałam się tylko odnieść do tego pytania, które zadała pani poseł Mazurek. Rzeczywiście mogą być takie sytuacje, w którym indywidualna osoba będzie w związku z tym, że będzie chciała skorzystać z umorzenia, będzie miała niższe świadczenie, ale nie ma obowiązku skorzystania z umorzenia. To będzie indywidualna decyzja każdej osoby, czy chce korzystać z umorzenia, czy nie chce. Jeżeli będzie korzystała z tego umorzenia, no to będą jej zaliczane, to znaczy nie będą to lata składkowe, będzie też staż pracy obniżony. No więc każdy musi sam podjąć decyzję, czy korzysta, czy nie, czy opłaca mu się, przepraszam, w cudzysłowie powiem, korzystać z tego umorzenia, czy nie. My dajemy drogę, natomiast każdy sam podejmie decyzję. I proszę Państwa, pozwólcie, że z tego miejsca wszystkim, którzy uczestniczyli w posiedzeniach podkomisji i komisji, a więc przede wszystkim wszystkim posłom z wszystkich klubów parlamentarnych, a także przedstawicielom rządu, Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, Biura Legislacyjnego, Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów oraz przedstawicielom partnerów społecznych. Bardzo, bardzo serdecznie podziękuję za zaangażowanie, skuteczność i wytrwałość i za to, że udało nam się w konsensusie wypracować ten trudny projekt ustawy, który rozwiąże wiele problemów drobnych przedsiębiorców. Dziękuję.
Dziękuję, pani poseł.